Myślę, że to, co pokazuje mm, tabela, to, to trzeba się z tym zgodzić. No i faktycznie dzisiaj był taki mecz na noże. Tutaj zawsze na Podpromiu mecze z, z Rzeszowem są, są takie <laughs> bardzo zacięte, także no dzisiaj kolejny taki mecz. Na pewno teraz jest dla nas taki dosyć intensywny okres, bo i Puchar C E F, i właśnie bardzo ważne mecze w naszej lidze, ale na pewno zwycięstwa budują. Pokazałyśmy też, że jako zespół mamy charakter po, po przegranej we Włoszech. Tutaj się podniosłyśmy w naszej lidze i mamy zamiar utrzymać tę dobrą passę teraz również w Pucharze C E F. Myślę, że jest to bardzo możliwe, aczkolwiek co pokazuje <laughs> e, historia siatkówki, historia naszej ligi, e, nic tu jeszcze nie jest przesądzone, bo jeszcze troszkę tych meczów do końca e, zostało. Mam nadzieję, że tutaj zbuduje jeszcze bardziej nasz zespół, bo e, w tej lidze na razie gdzieś tutaj budowałyśmy tę pewność siebie i, i mam nadzieję, że utrzymamy to do końca.
Przyzwyczaiłyśmy się do tego, że z Rzeszowem zawsze te mecze są na bardzo wysokim poziomie e, i zawsze jest dużo emocji w nich. E, ale to też jest e, bardzo fajne i wydaje mi się, że mimo wszystko lubimy grać te mecze. Em, wiadomo, jest ciężko, ale to jest to, po co pracujemy i właśnie tego typu mecze pokazują, na jakim poziomie jesteśmy. Jest dużo grania. E, ten mecz pokazał, że e, siatkówka jest zmienna. Em, ale też i, em, no wiadomo, e, tiebreaki rządzą się swoimi prawami e, i tutaj nie ma już mowy o zmęczeniu, tylko trzeba po prostu zagrać, zagrać swoje. Jeszcze długa droga przed nami, e, tak jak pani powiedziała, ale e, wiemy, jak może być, e, no ale zobaczymy, co czas, e, czas nam e, przyniesie i e, jest e, sporo jeszcze tego grania, e, także nie ma co teraz już e, dyktować. Na pewno to jest kolejna ta cegiełka do naszej pewności siebie. E, zwłaszcza, że no to był ciężki mecz. E, raz jedna strona grała lepiej, potem druga, ale te wymiany były bardzo męczące, bardzo długie. Trzeba było się naprawdę napracować, żeby e, trafić piłką w boisko i skończyć akcję. E, także na pewno też nauczył nas cierpliwości, e, a to jest bardzo ważne e, przy grze na najwyższym poziomie. E, także cieszy fakt, że jesteśmy tutaj i wygrałyśmy u, u nich.
No na pewno gdzieś tam z tyłu głowy miałam, przynajmniej ja nie wiem jak dziewczyny, to pierwsze spotkanie, gdzie przegrałyśmy jednak trzy zero i na pewno nie chciałam, żeby powtórka meczu tak, tak samo wyglądała, dlatego mimo wszystko nastawiałyśmy się na dłuższą walkę, a my z Chemikiem lubimy walczyć po pięć setów. Strasznie szkoda mi tego pierwszego seta, bo, bo mogło się to skończyć zupełnie inaczej, mogło się skończyć trzy jeden, no ale Tak, tak, taka jest siatkówka nie, nieprzewidywalna i, i skończyło się dla Chemika. Mamy ten jeden punkt, ale myślę, że, że to jak grałyśmy nie, nie powinno nas satysfakcjonować i, i mimo wszystko y, chciałyśmy zdobyć troszkę więcej, y, patrząc na, na wynik y, w setach. Y, no i co? No, no walczymy zawsze z tym Chemikiem. Chemik ma naprawdę dobrą e, drużynę. Tak naprawdę kto tam nie wejdzie w pierwszej szóstce, to jest tak jakby pierwszą szóstkową, bo, bo to są naprawdę bardzo doświadczone dziewczyny i waleczne i potrafią dobrze grać, więc e, kto by nie zagrał, kto by nie, na przykład nie miał dnia, to wejdzie dziewczyna, która zagra równie dobrze, więc e, no Chemik bardzo dobry e, styl gry prezentuje w tym sezonie i będziemy po prostu starały się zawsze im dorównać. Myślę, że mogłyśmy troszkę próbować uciekać od tego wysokiego bloku, bo mają solidny, twardy blok, więc mogłyśmy próbować nie dać się może tyle razy zablokować i no i przede wszystkim ten pierwszy set boli, bo mimo że przegrywałyśmy dwadzieścia cztery dwadzieścia chyba, to no jednak potem miałyśmy trzy piłki setowe, więc no gdzieś tam będzie mi się to śniło dzisiaj w nocy.